No myślę, że mecz z Victorią to był, kolej, to był kolejny mecz w tej lidze. Po dwóch pierwszych porażkach zdołaliśmy się podnieść, wygraliśmy dwa mecze, w tym derbowy. Myślę, że to też na, na wzrosły morale zespołu. Na Wiktorię, no wiadomo, Victoria to też jest bardzo dobry zespół, dużo młodzieży, praktycznie do, wybiegana i, i bardzo dobrze zaawansowana, zaawansowany zespół technicznie. Dlatego też nie można było z nimi grać otwartej piłki, ponieważ by to się też źle skończyło dla nas. Graliśmy średnim pressingiem, chcieliśmy dać pograć im chwilę do bocznych stref i wtedy atakowaliśmy. Myślę, że założenia taktyczne wykonaliśmy w, no może nie w stu procentach, ale, ale w miarę to wyglądało i, i cieszę się bardzo z wygranej. Podnieśliśmy się z jeden zero, także też chwała zespołowi za to i walczyliśmy do końca o korzystny wynik. Zrobiliśmy jedną zmianę, znaczy pierwszą zmianę, wszedł Albert i też szczęśliwie strzelił na dwa jeden, dlatego też się bardzo z tego, z tego cieszę.